Wielka tragedia się wydarzyła, bo zmarł Paulo Gonçalves, no Portugalczyk, którym się ścigałem, jak jeździłem na motocyklu i, i razem jeździliśmy i to był no, ostatni zawodnik, z, można powiedzieć, z tej, z tej grupy zawodników, z których się ścigałem e, i którzy jeszcze dalej się ścigali na motocyklach, więc wielka, wielka tragedia i e, no, bardzo źle się stało. Dzisiaj autostrada po pustyni, tak naprawdę jechaliśmy sto osiemdziesiąt na godzinę praktycznie przez cały odcinek. Czasem przecinaliśmy wydmy przez dwa trzy kilometry i znowu płasko, pełny gaz. Odcinek, można powiedzieć, dla samochodów, które mają najwyższą średnią prędkość, więc nie dało się tu nic za dużo podziałać, bo cały czas trzymaliśmy pełny gaz. Trochę straciliśmy w kurzu, bo wyprzedzaliśmy, trochę Nani Roma nam zakurzył, ale na szczęście udało się go wyprzedzić. Cieszymy się, że jesteśmy na mecie, nie mieliśmy problemów, więc jesteśmy dalej w grze.